Kiedy byłem mały, to na tym rogu, właśnie na tym malutkim skrzyżowaniu był sklep spożywczy. I tak się składa, że zawsze po takich kilkugodzinnych eskapadach gry w kosza, gdzie grałem z moim starszym bratem, jego starszymi rówieśnikami, wsiadałem na mojego górala, trawersa, którego otrzymałem od rodziców na komunie i goniłem właśnie tutaj, gdzie za złotówkę, gdzie złotówka to wiecie, to jest w dziewięćdziesiątym ósmym to była nówka sztuka, gdzieś pigala, za, za złotówkę to wiecie, już królestwo, nie? Kupowałem tutaj na miejscu oranżadę, taką różową, e, loda sopelek oraz gumę turbo. Wierzcie mi, że po takich kilku godzinach gier to było naprawdę świetne uczucie. Jestem u siebie. Dzień dobry, Wołczyn.
Skąd powracają dawne dni?
Cześć, z tej strony keepthebeat, to jest kanał o koszykówce i, i w sumie nie wiem, czy muszę o tym mówić w każdym materiale. To jest taki mój catchphrase, ale chyba stałem się trochę jego niewolnikiem. No w każdym razie, słuchajcie, zabrałem się dzisiaj w swoje rodzinne strony, ponieważ wzięło mnie ostatnio na sentymenty i chciałem wam pokazać boiska, na które stawiałem swoje pierwsze kroki, na których rodziła się moja pasja, która doprowadziła mnie no, do, do, do takiego momentu, w którym się teraz znajduję. Bardzo wielu z was wysyła mi wiadomości odnośnie tego, że mieszkacie w mniejszych miejscowościach, nawet na wioskach i bardzo byście chcieli grać w kosza, ale nie macie gdzie, ani tym bardziej nie macie z kim, nikt nie bardzo, nikt za bardzo nie chce grać w tego kosza, wszyscy jak już coś grają, to oczywiście tylko i wyłącznie w piłkę nożną. Been there, done that. Wołczyn to jest miejscowość, która aktualnie ma jakieś zaledwie sześć tysięcy mieszkańców, więc raczej niewiele. I wierzcie mi, udało się tutaj stworzyć pewne koszykarskie środowisko. O tym wam zresztą za chwilę opowiem, w jaki sposób to się udało zrobić, ale najpierw wycieczka po boiskach. Wyobraźcie sobie, że w tym miejscu, tutaj za mną, znajdowało się całkiem niedawno boisko do kosza. Był to betoniak, ale to jest chyba troszkę za duże słowo, bardziej to był, e, to była taka wylewka, gdzie były żwir, kamienie, dziura na dziurze. Jak tylko padał deszcz, to robiły się piękne oczka wodne, czyhające na kontuzję kostki za każdym razem. Ale przynajmniej kosze były fajne, metalowe, metalowa siatka, chociaż szczerze mówiąc nie pamiętam, to było ze dwadzieścia lat temu. Jestem vlogerem podróżniczym, właśnie nagrywam materiał o miejscach, które już nie istnieją. Tak jest, na kanale o koszykówce. I wy to oglądacie. Mam nadzieję, że się podoba. Dobra, chodźcie, zobaczymy teraz już takie prawdziwe boiska.
Z chęcią bym wam teraz coś opowiedział o tym boisku, ale nie czuję się tu za bardzo komfortowo. Znacie ten klimat, nie? Zamknięte osiedla, wszyscy ludzie patrzą z boku, co tutaj się dzieje, przyszedł jakiś typ w okularach i nagrywa film, o co w ogóle chodzi. Zaraz do tego wrócę. Dobra, tu jest troszkę spokojniej. Powiem wam, że z tamtego boiska w zasadzie pamiętam tyle, że to było takie pierwsze boisko, na którym miałem pierwsze takie poważniejsze granie. Głównie jeden na jednego, ale jakieś tam było. Fajny klimacik ogólnie miało to boisko, bo wiecie, z każdej strony ściana bloków. Można było grać do późna, bo nawet jak było ciemno, to obok było światło z latarni, więc automatycznie były uruchamiane, więc spoko. No a co, klimacik taki, że cały czas trzeba było odpyskowywać do starszych pań, które narzekały, że jesteśmy za głośno, tudzież przeklinamy, więc... Ale pokażę wam teraz takie konkretniejsze boisko. Na tym boisku za mną znajduje się plac targowy i jest to takie miejsce, w którym rodzili się prawdziwi O G wołczyńskiej sceny streetballowej. Samo umiejscowienie tego boiska to jest w ogóle niesamowita rzecz, bo tutaj mamy straż pożarną, tutaj mamy cmentarz, a tam jest targowisko i tutaj dwa razy w tygodniu dzieją się rzeczy, które można zobaczyć chociażby w teledyskach Art Brut Problemu. W każdym razie to jest właśnie miejsce, które darzę największym szacunkiem oraz sentymentem. Zawsze ceniłem sobie spokój, a wiedziałem, że właśnie na tym parkiecie, na tym, na tym, na tej kostce ten spokój znajdę. Boisko znajduje się na samym środku ogromnego placu targowego i to właśnie daje takie pewne poczucie wolności. A wierzcie mi, że kiedy ja tutaj grałem, zaczynałem grać, to był początek lat dwutysięcznych, przełom lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, ten mikroświat był bardzo mały. Internet dopiero zaczął się pojawiać w świadomości Polaka i naprawdę wydawałoby się, że to, co jest tutaj, to jest nasz cały świat. Więc było to takie dość zamknięte. Nie wiem, czy dobrze wyjaśniam, co mam na myśli. No w każdym razie, kiedy się tutaj pojawiałem, zawsze czułem się naprawdę w stu procentach wolny. Na tym boisku odbywały się też pierwsze turnieje streetballa, na jakich kiedykolwiek grałem, na których kiedykolwiek uczestniczyłem i to też w sumie jest takie dość zabawne, bo odkąd pamiętam, to raczej się te turnieje wygrywało, co dawało takie złudne przeświadczenie, że jest się naprawdę zajebistym w koszykówkę. I tak jak przed chwilą mówiłem o tym całym mikroświecie i w ogóle, no to <laughs> powiem wam, że kiedy pierwszy raz zabrałem się na taki poważniejszy turniej, to był bodajże wrocławski turniej pod centrum Bielany. No, jedziesz tam z myślą, że jesteś kozakiem na swojej wsi, prawda? Nawet z grupy nie wyszliśmy w tym Wrocławiu.
Pierwsze nagrywki pod streetballowe mixtape'y też były właśnie robione na tym boisku i wiecie, no to były takie śmieszne czasy, że był aparat cyfrowy pożyczony od ziomka i ten aparat cyfrowy filmował maksymalne, maksymalnie piętnastosekundowe filmiki w dziesięciu klatkach na sekundę. Taki pokaz slajdów troszkę sobie robiliśmy. Pokaz slajdów mixtape. Też mi się jeszcze taka jedna historia przypomniała, ale <laughs> sorry, ale naprawdę ja nie wiem, czy to się wydarzyło naprawdę. Nie wiem, czy to się wydarzyło naprawdę. Mianowicie kiedyś, jak byłem w formie w gimnazjum jeszcze, yy, chyba zawiesiłem się na obręczy. O kurde, jakaś muszka. Chyba zawiesiłem się na obręczy, złapałem się obręczy i tak sobie wisiałem przez kilka sekund. To dla mnie było coś czymś niesamowitym, biorąc pod uwagę, że ja nigdy nie skakałem, nigdy nie wsadzałem. No, tylko że do tej pory się zastanawiam, czy to się wydarzyło naprawdę, czy może miałem po prostu jakiś taki mokry sen. Okej, to przed nami teraz dwa ostatnie boiska, najważniejsze. Jedźmy. Te boiska zostały oddane do użytku jakoś w dwa tysiące piątym albo dwa tysiące szóstym roku i jeśli chodzi o mnie, to na tych boiskach działy się najlepsze gierki w historii wołczyńskiego basketu. No, za mojej kadencji. Kiedy to boisko pojawiło się tutaj w mieście, to muszę przyznać, że to było coś naprawdę nowego, coś naprawdę świeżego. W końcu mamy pełnowymiarowe boisko, gdzie pełnowymiarowe, mam na myśli, że są dwa kosze i że można grać pięciu na pięciu. Parkiet, no taki beton, wylewka, ale był git, przynajmniej przez pierwsze kilka lat. Naprawdę mega przyjemnie się tutaj grało. Kosze są tutaj trochę niższe, wydaje mi się, że jakieś dwa dziewięćdziesiąt będzie, więc jak był jakiś grajek, który potrafił wsadzać, to nawet w meczu to zrobił tutaj, więc to było naprawdę wielkie wow. Uprzedzam pytania, mi się nigdy nie udało. Wiecie, co w tym boisku było najlepsze? To, że było dalekie od zabudowań i przynajmniej za tamtych czasów, te czternaście piętnaście lat temu, nie było tu żadnych ograniczeń. Mogłeś tutaj sobie wbić, grać do późnej nocy, drzeć mordę i nikt ci nie robił z tego powodu żadnych problemów. Naprawdę. Tak to właśnie wspominam. No aktualnie boisko już jest strasznie zniszczone, beton widzę, że już wyrasta trawa spod niego, kosze są lekko zapadnięte, mądrości ulicy są wytagowane na tablicach, średnio to wygląda, ale wydaje mi się, że z drugiej strony boiska to już w ogóle jest jakiś hit, bo jakiś as wpadł na pomysł, żeby wykręcić obręcz w górę. Nie wiem, jak to zrobił, nie wiem, nie pytajcie. Z tym boiskiem wiąże się jedna z ciekawszych historii. Powiem wam, że od dziecka wierzyłem w ogromną potęgę internetu. I zdawałem sobie sprawę z tego, że żyję w małej miejscowości, ciężko jest tutaj ogarnąć jakąkolwiek gierkę, ciężko jest namówić ludzi do grania, więc e, wpadłem na pomysł, żeby jakoś temu zaradzić. W dwa tysiące szóstym miałem już swoją stronę internetową, w której promowałem polską koszykówkę uliczną, ale też po prostu bawiłem się w filmowanie. Filmowanie przede wszystkim właśnie tej koszykówki ulicznej. Więc przynosiłem tutaj kamerę na to boisko, kręciliśmy swoje własne wołczyńskie and one mixtapes.
Kurczę, raz tu jest słońce, raz nie ma słońca. Straszny problem z ustawieniem ekspozycji na tych materiałach. Dobra, wracając. Te mixtape'y to była fajna rzecz, ciekawa i w ogóle wiadomo efektowna, ale co było najważniejsze? Założyłem stronę internetową w dwa tysiące piątym czy tam szóstym roku, która miała na celu zwoływać ludzi tutaj z Wołczyna oraz okolic, żeby móc sobie wspólnie pograć w koszykówkę. Tylko wiecie, to były czasy przed Facebookiem, przed social media, przed smartfonami, więc y, jedyna opcja na ustawianie się na gierki to były es em esy. Ja stwierdziłem, że zakładam właśnie taką stronę, w której e, był czat na żywo. To się nazywało Shoutbox, to było takie popularne w tamtych czasach. Robiło się stronki w H T M L-u, ale wstawiałeś Shoutbox i wow, nowoczesność, możemy rozmawiać w czasie rzeczywistym, kurde. No, więc adres strony znały tylko osoby zainteresowane, które chciały sobie pograć, chciały jakoś wejść w to środowisko, więc wystarczyło, że się zalogowało się do internetu na impulsach z Neostrady czy cokolwiek i e, no, w ten sposób ustawialiśmy się na gierki, wiedzieliśmy, że tutaj zawsze ktoś będzie, wystarczyło napisać to właśnie na tej stronie. No i cała nazwa tej strony W-Basket przeszła też do mixtape'ów i no kogo tam można było zobaczyć w akcji? Wiadomo, wołczyńską śmietankę, gangsta streetballerów, nie? Jestem tam ja, jest tam e, mój starszy brat, aktualnie mistrz ligi amatorskiej w Opolu. Grał też między innymi Kacper Sęk, którego mogą kojarzyć e, fanatycy W K S Śląsk Wrocław. Grał też przez jeden rok w Polfarmie, Pol, Pol, Polparm, Polfarmie, Polfarmie Starogard Gdański. Pozdrowienia, Pol, Polfarma. Chwalę się, wiem, że się chwalę, że robiłem takie rzeczy, ale naprawdę czuję dumę, to było piętnaście lat temu. Internet w Polsce wtedy to był, to był dzicz, to była dzicz jeszcze wtedy. Ludzie jeszcze nie kumali w ogóle, jak do tego podchodzić, a my już robiliśmy sobie tutaj własne filmy i mieliśmy platformę do tego, żeby ugadywać się na wspólne gierki. A czy wy nagrywaliście sobie jakieś filmy? Mieliście swoje jakieś własne streetballowe mixtape'y? Bo jeśli tak, to podzielcie się tym, wrzućcie link w komentarzu. A jeśli jestem teraz cały biały, to sorry, ale znowu słońce wyszło, kurde, ta ekspozycja jest... Filmowcy zrozumieją. Powiem wam, że zgłodniałem. Niedawno otworzyli tutaj kepsa, muszę sprawdzić właśnie, czy jest dobry. Ale jeszcze jedno boisko zostało. Może niekoniecznie mam z tym boiskiem jakieś tam powiązania sentymentalne. Jest to najlepsze boisko aktualnie, jakie jest dostępne w Wołczynie. I aktualnie, jeśli ktoś w ogóle ma zamiar sobie grać w koszykówkę, to jedzie właśnie tutaj. Z tamtym boiskiem się już żegnam. Cześć. <laughs> Ja pierniczę, jestem stary. My te filmy robiliśmy czternaście lat temu. czternaście lat temu. Jeśli do tej pory wam pokazywałem tylko i wyłącznie sympatyczne, sentymentalne betoniaki, które są ładne, mają duszę, ale średnio się na niej gra, no to słuchajcie, to bojo za mną, to już jest naprawdę kozacka rzecz. Świetny parkiet, miękki tartan, kosze na odpowiedniej wysokości, dobre obręcze, jest siateczka zawieszona, no kurczę, nic, tylko przychodzić i grać. Zapraszam. Wołczyn, pozdrawiam.
Dobra, koniec tej koszykówki na dziś. Czas na kepsa! <laughs> Słuchajcie, miałem się jeszcze was zapytać, czy mam wśród widzów jakichkolwiek ludzi tutaj z Wołczyna, Kluczborka, Namysłowa i okolic, ponieważ jakbyście dali znać w komentarzach, że w ogóle tutaj jesteście, żyjecie, gracie w tego kosza, być może dalibyśmy radę zorganizować może jakiś turniej streetballa albo jakiś event koszykarski tutaj w tych, tych rejonach. Dajcie znać. Trzymajcie się do następnego razu. Grajcie w koszykówkę, bo jest spoko. Cześć!